W przyszłym roku nie odprowadzimy do budżetu sześćdziesiąt trzy miliony złotych. Mało tego, jeszcze pięćdziesiąt do tych sześćdziesięciu trzech otrzymamy. Chodzi o Janosikowe. To duża zasługa Michała.
Ten liberalizm swój gospodarczy łączy z wrażliwością społeczną.
Jestem tam, gdzie są moi wyborcy. To moje hasło wyborcze, Jaros zawsze tam, gdzie ty. Rzeczywiście jestem tam, gdzie są moi wyborcy, gdzie są ich problemy, gdzie są ich sprawy do załatwienia. Te sprawy, które są załatwione na poziomie Dolnego Śląska, danej gminy, ale też i Warszawy.
Ja po prostu świadomie postawię przy jego nazwisku X i wszystkich do tego gorąco zachęcam. Dziękuję za uwagę.
I jeszcze jedna rzecz.
Michał Jaros, Tam gdzie ty. Głosuj dwudziestego piątego października.